Siema, siema kochani, witam Was serdecznie z plantacji mojej mamy, która tam gdzieś jest z tyłu, właśnie się opiekuje kwiatkami. No, pierwszego listopada jest już tuż, więc yy, zapraszam Was serdecznie. My już sezon na chryzantemy właśnie otworzyliśmy. Nie polecam odkładania tego na sam koniec, dlatego że bardzo dużo już mamy zamówionych kwiatów, yy, sporo już się nawet nam sprzedało, więc nie odkładajcie tego na sam koniec, najpóźniej najlepiej to zrobić do niedzieli, dlatego że później już sprzedajemy już tylko raczej na giełdach i w hurcie. Za chwilę Wam pokażę, jakie mamy dla Was przygotowane tutaj już piękne te okazy z bliska. Tylko jeszcze przypomnę, gdzie się znajdujemy, dla tych, co jeszcze u nas nigdy nie byli. Jesteśmy w Tczewie, na ulicy Partyzantów dwadzieścia dwa. Jest to osiedle Staszica, tak zwana Abisynia. Także serdecznie Was zapraszam codziennie. Mniej więcej jesteśmy od godziny około dziewiątej do dziewiętnastej. Jak chcecie, to możecie się upewnić jeszcze telefonicznie, na pewno jesteśmy na, na miejscu. Szerokim okiem spojrzymy jeszcze na całość i już lecimy od pierwszych tu naszych odmian. Jest to chryzantema właśnie kulista, wielkokwiatowa oczywiście, o pięknym, intensywnym, żółtym kolorze. A za nimi już mamy, w tym roku jest to nasza nowość, jest to odmiana chryzantem, która ma kwiat delikatnie taki seledynowy, zielony, bardzo ładna. Jest ona odmiana, charakteryzuje się, że jest troszeczkę wyższa jak inne, dlatego widzicie, że te jedne odwórki są troszeczkę wyższe. Też bardzo fajnie, można je użyć nacięte. A to są właśnie białe, ale te są białe, delikatne, właśnie mają odcień właśnie ekri. A z tyłu mamy jeszcze inną odmianę, tutaj za mamą. Mama, pokiwaj do widzów.
Proszę?
Pokiwaj troszkę do widzów. <laughs> Okej. A tutaj mamy odmianę białych, która jest bardziej, że tak powiem, śnieżno-biała odmiana. One są po tej i po tej stronie.
A to są komody białe zupełnie białe.
Tak jest. A tutaj mamy odmianę typowo właśnie taka ekri. Jest ona troszeczkę intensywniejsza jak na przykład te tutaj białe, bo to są dzisiaj bardziej białe, takie delikatnie w ekri, a te są takie bardziej intensywniejsze ekri. Bardzo ładne i tutaj mamy ich dosyć sporo. No co, musimy przejść rzucimy okiem na jedne i drugie, żebyście mieli lepszy ogląd. Nie będę między nimi skakał, więc musicie wybaczyć, że to trochę chwilę potrwa. Tu mamy jeszcze inną odmianę właśnie kolorów białych. To jest, ona też się charakteryzuje tym, że one są troszeczkę wyższe, więc tych też można na przykład użyć albo sobie nawet nacięte, jak nie, to bardzo fajne są. One mają takie, tak fajnie osobno każda bombka jest i wiem, że niektórzy bardzo właśnie lubią tą odmianę, dlatego zawsze mamy tam kilkaset sztuk. A to jest też akurat w tym roku nasza nowość. Są to taki kolor właśnie, właśnie ciemno-żółty, musztardowy, coś w tym stylu, ale mamy, mieliśmy tylko, tylko parę sztuk na, na próbę i szczerze mówiąc praktycznie już chyba wszystkie są tutaj sprzedane z tego, ale może jakaś tam jeszcze pojedyncza sztuka zostanie. No i tu są właśnie bardzo fajna odmiana yy, właśnie takich strzępiastych żółtych. To jest odmiana właśnie Altis, bardzo ładna. Wyjątkowo nam w tym roku fajne wyszło akurat sztuki, bo są takie fajne, niższe, równe. Nie zawsze to się tak uda. Ona jest po prostu bardzo wymagająca, jest ta odmiana. No i zostało nam jeszcze, widzę z tyłu, parę tych wrzosów. Tych już się nam też sporo sprzedało, więc tych już nam dużo nie zostało, ale też jeszcze parę sztuk dla tych pierwszych naszych klientów jest. To co, szybki rzut jeszcze na tą folię z tej strony, to co mamy dla Was przygotowane. No i co, przejdziemy szybko do drugiej folii. To tutaj również rzucimy okiem na całość najpierw. Tutaj widzę, że zostało jeszcze przeniesionych parę kwiatów dużych, a tutaj mamy właśnie drobnokwiatowe. W bardzo fajnej fazie już rozkwitnięcia są, także jeszcze tydzień one będą po prostu wyglądały przepięknie, te wszystkie kwiatki, także one akurat są u nas w tym roku naprawdę w sam raz. I tu właśnie gdzieś jest kolor taki właśnie ciemnobraczkowy, bardzo ładny, taki ciemny kolor jest w nich. A to jest kolor amarantowy. Ja w zeszłym roku miałem u siebie wkomponowane na ganku. Możecie sobie wejść na mój blog ogrodniczy Zielonym Do Góry i tam one są pokazane. Tutaj macie, moi szanowni, nową odmianę, którą mamy pierwszy raz w tym roku. Są to właśnie takie żółte, jeszcze drobniejsza. Charakteryzuje się tym, że ma jeszcze drobniejsze te kwiatki, za tych jest o wiele więcej. Też bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Po rozkwitnięciu to jest po prostu ogromna kula. To robi niesamowite wrażenie. I to są nasze odmiany właśnie białe. One są białe, ale delikatnie te, te środeczki wpadają właśnie taki kolor właśnie ekri. Są bardzo ładne. Jeszcze będą na pewno inne filmiki, gdzie będą przybliżone te wszystkie kwiatki z bliska. Także serdecznie Was zapraszamy. Tu już jedna część folii już się nam sprzedała w hurcie, więc yy, tak jak mówiłem, no trzeba się spieszyć i nie odkładajcie, pamiętajcie tego do ostatniego dnia, dlatego że my raczej tutaj będziemy do dwudziestego dziewiątego, to jest chyba, do, o ile dobrze mówię, niedziela, sprzedawać w detalu, bo później niestety już większość będzie zapakowana już na, na auta i na giełdy. Chciałbym Was jeszcze zaprosić do obejrzenia naszego innego filmu na temat właśnie uprawy tych chryzantem, który nagrałem właśnie z moją mamą. Jest tam pokazane od A do Z, jak wyhodować tego typu piękności oraz jak na przykład przezimować tego typu chryzantemy, żeby były one dla nas na drugi rok, jak zrobić z nich sadzonki. Także bardzo fajny film, naprawdę obejrzało go już go kupę tysięcy ludzi. Wiem, że się podoba, jest wartościowy, więc uważam, że warto w niego sobie spojrzeć, obejrzeć i docenić, ile to kosztuje wszystko pracę. Także trzymajcie się, życzę Wam udanego tygodnia. Hej!
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na ranczu mojej mamy i taty. Teraz króciutko, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać. Mamy trzy tematy. Pierwsze, jak amatorsko można uprawiać tego typu właśnie chryzantemy. Drugie to zdradzimy parę tajników, jakby ktoś chciał założyć sobie też taką plantację, powiedzmy jak my, no ale tak tylko, tylko taki będzie delikatny zarys. A trzecia sprawa, jeśli na przykład taką chryzantemę na przykład będziemy na cmentarzu i ona nam nie zmarznie, czy możemy ją właśnie przechować do przyszłego roku? O tym powiemy już w dalszej części odcinka, dlatego Was zapraszamy do oglądania. To jest moja mama, Halina Mrozek, która już od ponad pięćdziesięciu lat zajmuje się produkcją oto tych y, piękności. Z tego co wiem, najbardziej lubisz te wielkokwiatowe odmiany.
Wielkokwiatowe, bo to sztuka, żeby je wyszły na, na ten czas, na Wszystkich Świętych. Bo drobnokwiatowe to tam jest mało pracy, sporo mniej pracy, no a ja uwielbiam wielkokwiatowy, piękny kwiat.
Tak jest. No po prostu daje mamie to o wiele większą satysfakcję, tak jest.
Dla mnie satysfakcję daje.
Pierwsza z opcji to gdybyśmy chcieli uzyskać w przyszłym roku jeszcze większą, taką piękną, dorodną kulę, jak sadzonka właśnie ta tegoroczna, to wtedy ją obcinamy mniej więcej w połowie i taką sadzonkę wtedy przechowujemy w pomieszczeniu maksymalnie do pięciu stopni i niestety nie da się takiej wtedy już zadołkować, bo tak wysoko obcięte pędy raczej by nam po prostu w ziemi i w gruncie przemarzły. Druga opcja to taka, gdy będziemy chcieli z takiej sadzonki macierzystej przygotować sobie w przyszłym roku małe sadzoneczki i z nich właśnie rozmnożyć tą właśnie odmianę chryzantemy. Wtedy taką donicę przecinamy zdecydowanie niżej, mniej więcej jakieś pięćdziesiąt centymetrów i wtedy też przechowujemy w pomieszczeniu. Jeśli byśmy chcieli ją przechowywać w gruncie metodą dołkowania, to możemy przyciąć ją jeszcze niżej, dlatego że wtedy ona jest mniej narażona na, te łodygi są mniej narażone na przemarzanie. I z tak przyciętej chryzantemy będą nam wyrastały nowe przyrosty w przyszłym roku, zarówno i tutaj właśnie z łodyg oraz również tutaj z doniczki systemu korzeniowego.